Cześć, dziś odcinek o panamerykańskich krążownikach, można już się odblokowywać. Jak wiadomo, będzie to drzewko, które za jakiś czas będzie ogólnodostępne, ale wszyscy, którzy są niecierpliwi, mogą już zacząć je odblokowywać. I zobaczcie, tutaj mamy już całą masę misji. Do wygrania tutaj są pakieciki, które sprawią, że te okręty tak naprawdę zmienią się w premki. Więc <laughs> według mnie warto to robić. Całkiem sporo tutaj można dostać tych punkcików. Zaraz sobie jeszcze przejdziemy dalej, patrząc jak to wygląda. Tak więc znowu się będzie pewnie co tydzień odpalał kolejny zestaw misji. A tu też trzeba mieć te okręty, żeby niektóre te ostatnie skończyć. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o misje, które od dzisiaj startują. No i w zbrojowni oczywiście pojawiło się tutaj, o proszę bardzo, panamerykańskie krążowniki. I co ciekawe, można kupić zestawy za Free Expa. Jak widzicie, tutaj odblokowywanie tych okrętów na początku jest w miarę tanie, później już, zwłaszcza te kamuflaże, kosztują bardzo dużo, ale zobaczcie, dychę można odblokować za punkty. Nie za dublony, jak było ostatnio, tylko za punkty. I tutaj można jeszcze mieć te dwie premki również za punkty. No okazuje się, że ja je mam. Nie wiem skąd, ale mam. <laughs> Tak więc pewnie filmiki o tych okrętach również niedługo będą na kanale, żeby było tematycznie, żebyście wiedzieli, czy warto, czy nie. A teraz, jako że mam całkiem sporo tych punktów, to jedziemy. Nie będę się tutaj czaił. Co ja tu dostałem? Całą masę różnych rzeczy. Okej. I teraz 800 punktów za tyle. <laughs> Za tyle free expa. Można też oczywiście kupować tutaj za 350. Czekajcie. Jest taki pakiet premii tutaj. La Argentina, ale tego oczywiście mi nie wylosowało. O, tutaj można naprawdę dużo free expa poświęcić, żeby coś takiego dostać.
I jak sobie wchodzimy już za kasę, to też może wam wypaść od razu dziewiątka. Dziewiątka drzewkowa i siódemka, którą normalnie tam trzeba było kupić. No i jest oczywiście cała masa różnych pierdów, które dają nam głównie wzmocnienia. Tak to wygląda. Dobra. Tu od razu, bo się tak przechodzi dalej. Ciekawe, ile kupię jeszcze. Jeszcze jeden pewnie i tyle. Z piątka. Nie, nawet nie, nawet zabrakło. Tak więc za tyle tysięcy, co miałem free expa, mogłem sobie kupić jedynie 4. Okej, tak to wygląda. Jak widzicie, premeczki są. Ja nawet nie wiem, czy one, no nawet tym nie zagrałem jeszcze bitwy. A tym też. Więc opiszę je dla was niedługo na kanale. Ale na razie. Ciekawe, czy będzie można w ogóle. Zaraz sobie zobaczymy, jak te okręty wyglądają. Dobrze, mamy je już w wersji tej, co trzeba. Możemy sobie jeszcze im łupnąć sprzęcik. No, flak szkoda. 152 na start na trzecim tierze? Trochę to tak porządnie wygląda. 900 prędkość wylotowa. To później te późniejsze okręty nie mają takiej prędkości wylotowej. Kamuflaż 9,6, 25 węzłów. No tak sobie to pływa, umówmy się. Czwóreczka. Tutaj oczywiście część pewnie powie, że warto brać, żeby silnik nie padał, ale i tak będzie padać. Mamy torpedki już na czwóreczce. 4 razy 3 torpedy na 6 km. Więc taka broń, która ma nam tutaj zapewnić walkę w zwarciu, żebyśmy wygrali. Bardzo dobre kamo, 8 km. No to jest naprawdę solidny kamuflaż. I mamy piąteczkę. I tutaj oczywiście możemy sobie brać lepszą celność dział. A tu już na piątce 9 dział, 150, 14 zasięg. Bardzo przyzwoicie to wygląda. Torped jest mniej, no bo 2 razy 3, ale 8 km, lepszy zasięg. Jak manewrowość, 30 węzłów, tak sobie i kamo 9,5, no niestety już o wiele gorsze.
Czy ja tutaj mam dowódcę lepszego? Chyba nie mam. Więc raczej będę musiał jechać z tym takim słabiutkim. Jeszcze zobaczę. O, wszystko siedzi gdzieś na jakichś okrętach. Więc tutaj trzeba będzie ostry, ostry trening. Jak te działa się kręcą? 18 sekund. No mogłyby szybciej. Mogłyby szybciej. Tutaj pelota jest ponoć całkiem, całkiem. Stałe uszkodzenia od eksplozji, no nie wiem. No, chociaż na piątce i tak nic nie strzela, więc chyba i tak tutaj będę brał pelotę, chociaż z drugiej strony czas przeładowania wyrzutni T8. Ciężki wybór dla tych okrętów. No tego nie chcę brać, bo wiecie, że akurat tego nie używam. Pelotę. Dobra, jedną bitwę sobie na nim popłynę. Nie ma sensu tutaj robić punktu, bo odblokować możemy sobie je wszystkie. Dlatego no, tylko będę szkolił tutaj kapitana. Jeszcze zobaczmy, czy jest jakiś sensowny kamuflaż pod te okręty. Okej. No to w drogę. Na piąteczce sobie zagramy. La Argentina. Okej. Powinno ich trochę już być, podejrzewam. No, rzuciło dosyć szybko, więc raczej troszkę graczy już sobie gra na tych okrętach. Nie wiem, czekacie na te panamerykańskie? Będziecie szybko starali się ekspić, robić, kupować, co się da, ile się da, czy trykają wam i powiewają te krążki? Podejrzewam, że będą one, no już ktoś ma, że będą one na siódemki rzuciło nam jako mięso. Miały ciężki żywot. Jeśli chodzi o pancerzenie, to tak bez rewelacji, nie będziemy nic robić z pożaru, bo nie mamy obeków. Mamy naprawki już na dzień dobry. Dobrze, że jest samolocik na podwodniaki. 5 km, co prawda, tak trochę słabo. Zasięg ostrzału nie będzie jakiś rewelacyjny. Jak te działka po przyspieszeniu? Nie no, przyzwoicie chodzą jak na takie baterie. Czas przeładowania 10 sekund, no.
Sonar taki typowo obronny, 3-3, to nie jest rewelacja. 9,5 kam. 23 900 hapsa też mnie martwi. Za wiele to my go nie odzyskamy, no ale zawsze coś tam będzie.
Wykryto siły wroga.
No nie wiem, wydaje mi się, że tak jak wcześniej na streamie wam opisywałem, będzie to kolejna trudna linia do nauczenia się gry, to raz, do wykorzystania. Dużo też będzie zależało od tego, jaką mapę rzuci. No nie wiem, Wargaming ostatnio wydaje mi się, że rzuca cały czas linię dla doświadczonych graczy, nic dla nowych, żeby sobie mogli tak na lajcie pograć, które by wybaczały dużo błędów. Ta nie będzie wybaczać błędów. Jak tutaj ktoś dobrze przyceluje, od razu jest port. 23 tysiące to są na tym tierze 3 cytadele. Albo dwie i jakaś domieszka jeszcze damage'u.
Skupić ogień na oznaczonym celu.
Zobaczymy, jak to działa. Będą strzelać po pancernikach, to mnie ciekawi, jaka tutaj będzie penetration. Czy coś będziemy robić, czy tylko będziemy mogli machać i błagać o litość. <laughs> Ogólnie większość krążowników na tych tierach błaga o litość pancerniki i nic więcej nie może zrobić. Tylko część ma na tyle fajne torpedy, że może coś tam okazjonalnie przytorpić, ale tak ogólnie pancerniki tutaj się raczej pastwią nad krążownikami. A krążowniki męczą pancerniki naprawdę długo, żeby był jakiś sensowny damage. Tutaj niby te przeciwpancerne mają lepsze kąty przebijania, ale zobaczymy.
Dobra robota, dowódco.
Tam już coś tam siedzi. Dobra, zaraz chyba dopłynę do tej wysepki. Będziemy operować oczywiście przy wyspie, no bo nic innego tutaj nie wymyślimy. O, o. No i teraz modlitwa.
Nieprzyjacielski krążownik.
Dużo manewrowania. O, wskontowany okręt.
Dobra. Powiem wam, że obrażenia. Skontowane okręty takie całkiem przyjemne, żeby tak krążownik budiony dostawał. A teraz oczywiście rykoszet. Bo jest końcówka, więc kto inny mi go zabierze. To już taka raczej jest u mnie norma. Tutaj ta Zara będzie uciekać, te fuzo będzie szło. Mogę spróbować cofnąć, przytorpić na 8. Nie wejdzie z tego kąta. Chciałby zacząć płynąć w moją stronę. Zobaczymy, jak ta amunicja sobie radzi. Bez żadnej rewelacji. No, tak jak mówiłem, tutaj jeśli chodzi o pancerniki, to będziemy raczej je rozśmieszać.
Torpedy od sterburty!
To nie są dobre obrażenia. Scharnhorst płynie. Tutaj też kąt wystrzelenia, jak widzicie, to trzeba ostro pokazać bok, żeby coś przytorpić.
Torpedy od bakburty! Torpedy od bakburty! W powietrzu. Torpedy od bakburty!
Dobra, jest tutaj podwodniaczek. O! Ach, słabym kątem płynie. Troszkę spróbujemy przytorpić tego Scharnhorsta, chociaż i tak pewnie będzie się trzymał z daleka.
Rozkazy, odbiór. W powietrzu.
No to jak widzicie, no taka gra cały czas będzie dominować gdzieś tam za górką. Jak się pojawimy za bardzo,
Potrzebuję pomocy.
pokazując się jakimś pancernikom, to nie będzie wesoło.
Czeka na rozkazy, odbiór.
To była w miarę fajna salwa.
Wykryto wrogi okręt podwodny.
No nie sięgam go.
To jest też całkiem ciekawa linia do obrony standardowo, jak wszystkie tego typu. Gdzieś jakiś kapów, zabezpieczenie, klepanie. Przydałby się im to chociażby jakiś zapożyczony dym, że jakby nie było jakiejś góreczki, to sobie się by rozstawiły i klepały. On już chyba chce do przodu troszkę. Mamy zawsze ten samolot, żeby nam poświecił, jak nie ma tutaj jakiegoś zwiadu. Oj.
Nieprzyjacielski krążownik!
Dobra. Widzicie, ciężko się ustawić tak, żeby nas nie było widać. Tutaj Scharnhorst, nawet jak go się przyszarżuje, to on też ma torpedy.
Myśliwiec zniszczony.
Dobra. Pierwszy raz będę mógł sobie strzelić do krążka. O, i tak się kontuje. Może do tej Zary. Dobra, spróbujemy. Jak Scharnhorst tutaj pójdzie. Niszczarkę jeszcze nie strzelałem. Taki cwaniak. No, ładnie manewruje. Dobra, płyniemy. Już tutaj tego to już się bardziej bez dział rozwali. Lot. Ładnie ukradziony.
Wrogi pancernik posłany na dno.
Ta pelota tutaj huczy. Czy ona cokolwiek robi? Coś tam udaje, że robi.
O, te działka to takie... Nie widzę tych lepszych kątów. Jak będziemy tak strzelać w skontowane okręty, to raczej będzie płacz. No tak już lepiej. Powiem wam, że jakieś turbo rewelacji to ja tu nie widzę. Oczywiście piątka to tam dopiero początek, ale czas pokaże, czas pokaże. Będę chciał dzisiaj oczywiście na streamie coś kombinować.
Torpedy od bakburty. Torpedy od sterburty.
Dobra. Kurde.
Dziura poniżej linii wody. Szybko nas zalewa. Torpedy od sterburty.
Żadnej cytki póki co, żadnej.
Kapitanie, problem rozwiązany. Torpedy przed nami. Dostrzegliśmy nieprzyjacielski niszczyciel. Torpedy od dziobu.
Kurczę, no nie mogę za bardzo strzelać, a i tak mnie lotnia pokaże.
Myśliwiec w powietrzu.
No chyba nie wyminę tej torpedy, bo tak ładnie mu poszła. Niestety, niestety. Jak widzicie, kurczę, ciężkie będą do gry. Przynajmniej te początkowe. Zabawa na tych okrętach może być niestety, ale dla dużej ilości osób mało satysfakcjonująca. Ciężko tu będzie robić damage, bo musicie klepać tylko i wyłącznie z tych pepanców. Te torpedy, to jak ktoś was będzie szarżował, to tak jak mówię, w obronie coś tam wejdzie. Nie możecie ich też używać z niewidki, bo zwyczajnie kamo jest gorsze. Myślę, że wielu fanów nie znajdą. Ale zobaczymy, może na wyższych tierach będzie o wiele ciekawiej. One też nie są za szybkie. Zobaczcie, to są ta piątka. Ale one ogólnie tak do końca idą. Weźmy sobie... O właśnie. Tutaj mamy dziesiątkę. Jeśli chodzi o manewrowość, zobaczcie, to nie są jakieś super szybkie okręty. No, tu się oczywiście można trochę zbafować, ale Ale tak ogólnie to nie są krążki jakieś pościgowe. Raczej no pancerniki mogą mieć podobne tutaj. Podobne prędkości. No właśnie, to nie wiem, jaki będzie pomysł na dobrą, efektowną i ciekawą grę na tych okrętach. Później oczywiście dostajemy... Tutaj sobie weźmy może. Dostajemy tą ich F-kę taką specjalną, że ona szybciej przeładowuje sprzęt, na przykład radary, no ale te radary też 25 sekund, no fajnie mieć, no to mamy radar jak 50, jak go szybko przeładujemy. Z tym, że to jest radar dziewiątka, więc znowu używanie go będzie, podejrzewam, że nawet zobaczymy, ile tu można jeszcze podbić, ale na granicy naszego kamo. Nie wiem, widziałem, jak inni grali na tych, testerzy grali na tych okrętach i jak tam im szło. <laughs> O zgrozo nie widziałem żadnych dobrych wyników, a na pewno nie pokazywali swoich najgorszych bitew, więc no tak jak mówię, to będzie kolejna linia bardzo wymagająca, bardzo trudna. Tutaj ciężko się robić będzie damage, no bo tak jak mówię, zero z pożarów, tylko te pepance, a też zasięg jest słaby, 15,5 na dziesiątce to jest jeden z najkrótszych zasięgów. Więc jak wszystko będzie na daleko, to będziesz mógł tylko machać do przeciwników i czekać, aż do ciebie podpłyną, bo sam za bardzo nie podpłyniesz, a jak wypłyniesz, no to będziesz dostawał. Tutaj później już się odpalają te super naprawki jak brytyjskie, no ale co z tego, jak ten okręt ma 50 tysięcy, no to są okręty, które mogą go na 3-4 cytadele rozwalić. Obrona przeciwtorpedowa nie istnieje, to 7% to umówmy się, że żart, więc też 3 torpedy z Shimy, port, no to mały margines błędu jest na tym okręcie, naprawdę mały. A to też nie jest taki jakiś ultra spammer, zobaczcie, bo to są działa 150, czyli takie jak ma na przykład Worcester, on ma też 150, tu zaraz zobaczymy. I tu jest, zobaczcie, to jest reload szóstkę, no można go tutaj zbuffować pewnie o 10%, no to tam będzie, nie wiem, 5,5, coś takiego. Nie wiem też, czy niektórzy nie będą tutaj brać no, zwyczajnie zasięgu, bo może im brakować. No ale te pociski też nie lecą jakoś ultra szybko, to jest tylko 812. No zobaczcie, jak sobie weźmiemy na przykład Worcestera.
No bo on jest podobny. Podobny kaliber, podobna ilość HP-ków, prawda? Punkty też dosyć podobne, ale nawet obrona przeciwtorpedowa Worcestera jest bardziej sensowna, 19, a nie jakieś 7. I zobaczcie, to jest ten sam kaliber 152 i on tutaj ma czwórkę na dzień dobry, nie szóstkę, tylko czwórkę i ma dział 12, a nie 10. Więc no naprawdę pośladów nie urywa, po prostu pośladów nie urywa. Premię dostałem po tej bitwie. No właśnie. I już mamy taką premeczkę. Tutaj premie się odpalają. No zobaczmy. Premie będą się odpalać, jak będziemy grać tym okrętem. Czyli jak zrobię sobie szóstkę, zagram, to zdobędę te 1000 punktów, bo to jest tam w jednych, dwóch bitwach, to nieważne. To od razu będziemy sobie odpalać nimi premię. Okej. Okej. No i tutaj oczywiście również te punkciki się pozbiera. No to ja tam je szybko nazbieram, tam 4 bitwy, jakieś inne pierdoły, to myślę, że zrobię raz, dwa i sobie odpalę kolejny okręt, więc będę szóstką mógł grać. No dzisiaj na streamie mówię, trochę się tym pobawimy, zobaczymy jak będzie, trochę też rankingówek. Nie wiem też, czy stream nie będzie wcześniej, ale to najwyżej jeszcze będę was informował i na Facebooku, i na tu społecznościach na YouTubie. Dobra, tak to wygląda, jeśli chodzi o te nowe panamerykańskie krążowniki. Ja się nimi będę bawił, bo jak wiecie, tam nie boję się trudnych okrętów. Raczej staram się je ogrywać i sprawdzać, jak się nimi najefektywniej gra. Poza tym całkiem ładnie wyglądają. Ten krążownik. Niczego sobie. Jeszcze poogrywam i wydaje mi się, że na pewno jakiś tam swoich kilku fanów znajdą, ale nie będzie to popularna linia. Tyle ode mnie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, bye bye.